Pamiętasz 20 parę tygodni temu, jak jedliśmy sushi, ja ci powiedziałem, że coś będzie miało miejsce i ma to miejsce teraz, prawda? Zanim coś się zacznie, ja wiem, jak się skończy. To jest mój największy problem, ale to nie jest największy problem w sensie taki, że no, takie prorocze różne sytuacje miały miejsce już w moim życiu, a no nie do
Wizjoner.
Tak, Nostradamus.
końca, ale taki, to jest, to mnie boli, to mnie boli,
Nostradamus.
Mefedronodamus.
bo ja mam nadzieję do samego końca, że będzie inaczej czasami, wiesz?
Okej.
No, bo nadzieja umiera ostatnia. <laughs>
<laughs> Tomek, a jak Marusia? Co to u Marusi?
Marusia, wariacie, to jest taki cudny kotek. Szatan, nauczyłem się od niej spokoju, opanowania, takiej ostrożności. To jest kot mega, jest wybitnie inteligentnym zwierzęciem. Nie ma co dużo gadać. Jest związana ze mną, zakochany jestem na maksa. Śpi ze mną pod kołdrą. Rodziła swoje dzieci między moimi nogami pod kołdrą. To jest niesamowite. Słuchaj, obudziło mnie kiedyś, poczułem wilgoć między nogami, mówię, patrzę, łapię się za jajca całe. Nic nie pękło. Czuję Marusię, rozumiesz, że jest cała mokra. <laughs> Czuję Marusię, że jest cała mokra. Odsłaniam kołdrę, ona rodzi.
<laughs>
Mordo, tak żeby mnie nie obudzić. Przysięgam, słowo honoru. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. I powiem brzydko, kredka mi jakbym skłamał, ona czuła się między moimi nogami pod kołdrą najbezpieczniej. No, mi pękło serce w wielu sytuacjach, które miały miejsce i to jest naprawdę dla mnie mega ważny zwierzak. Jest jak moje dziecko, nie mogę mieć dzieci normalnie, strzelam ślepakami, więc dziewczęta, jak coś to strzelam do dziupli. <laughs>
Kto
Ale jajca, co?
jest autorem zestawienia Tomka z Andrzejem?
Ale jajca, czy...
Życie. Zostawił to los. Ja wam muszę powiedzieć, jak to generalnie wyglądało.
Los bywa okrutny, wariacie.
Los bywał okrutny.
Tak.
Ja kiedyś zadzwoniłem do Andrzeja, bo z Andrzejem zapoznał mnie mój kolega, znaczy może nie z Andrzejem. Namiar na Andrzeja dał mi mój kolega, który jest przyjacielem takiego chłopaka, któremu Andrzej kiedyś w jakiś sposób starał się pomóc, on teraz został dopiero skazany, Andrzej się zajmował w nim w tej akcji z tą pomówieniem i tak dalej, i tak dalej. No i koleżka mi przekazał numer do Andrzeja, ja do Andrzeja zadzwoniłem i w tej długiej rozmowie wspomniałem Tomka, zapytałem, słuchaj, a ty znasz Tomka?
A, no.
Słuchaj, to jest ciekawe, słuchaj, słuchaj.
A znasz Tomka Chica? No i
Muciacie, bracie, bracie.
wtedy mówił, no Andrzej mówi, że tak, to jest koleżka, że jasne, to jest mój koleżka i tak dalej, mogę was umówić jak najbardziej, mam to, że tak, no i co?
Nie koleżka, czyli to może być.
No i tak to się stało, że potem Andrzej objął Tomka takim, nie, taki, jak to się nazywa?
Menadżerstwo, tak.
Oharaczował go.
Tak. Objął funkcję menadżera mego, czyli normalne, jak menadżer to musi też z czegoś żyć, tak? Tak, panie Andrzeju, 10%, tak, panie Andrzeju, 20%.
20%.
Ja mówię, dobra Andrzej, to ja ci dam cały ten hajs z tej walki. <laughs> Takiego mamy menadżera.
Chyba że panowie możemy zrobić coś takiego.
Tak.
Ja teraz na to wpadłem.
No.
Jeżeli panowie by chcieli, to możemy zrobić coś takiego, wygrany bierze wszystko.
O Boże.
Bożena.
Koleżanka?
Nie, nie moja.
Nie, nie. Tomek, słuchaj, a coś takiego, wygrany bierze wszystko, czyli
Ci dawaj, dawaj, mordo, dawaj, to jest dobre.
tak, tylko żeby już prawie ten, no,
Tak, dawaj, to ja zaraz, jutro przygotowania, lecę na Legię.
jutro przygotowania, no.
Wszystko bierze menadżer wtedy i tak, nie?
<laughs> Ta menadżer, ale czyj? Jego losu chyba.
Nie, a tak szczerze, Hubert, powiedz, jakie są twoje, ja się trochę pobawię w prowadzącego, jak twoje wrażenia po walce Jacek Murański, Daniel Tańcula?
No. Arek, Arek.
Daniel Tańcula! Nie, to był Krzysztof Tańcula z Tańca z Gwiazdami, a nie tamten to był Hubert Ibisz.
A ty widziałeś tą walkę, Tomek, czy nie?
Sorry! <laughs> Szczerze? Nie, nie oglądam w ogóle nie żadnych walk nie oglądam. Oglądałem tylko walkę Floyd Mayweather i mój ulubieniec oczywiście, tak?
No. Tak.
Ulubieniec wszystkich.
Andrzej Gołota.
<laughs> Nie no, mówię o Conorze McGregorze, tak dokładnie.
Conor McGregor.
No, chyba wszyscy czekali na tą walkę bardzo długo, a wcześniej do 98 czy tam 9 roku wszystkie walki Gołoty, tak?
Hubert, a ty się znasz na sportach walki, bo Conor McGregor to jest król cyganów, Gypsy King, tak?
No. Nie, to jest, co ty gadasz?
<laughs> Ty mordo cicho, bo ten mój kolega to był...
Ale poczekaj, nie, ale nie, poczekaj.
Nie, nie dyskryminujmy.
Ale nie,
Nie.
Że to, że jest rudy...
ale nie, powiedz, no.
Fury to jest ten król Cyganów.
I myślisz, że on ma jakieś koneksje z Don Wasylem?
<laughs> Kiedy przyjdzie
Dobra, i teraz
Ej, o właśnie, Tomek, bo ja w sumie...
noc, włożę najczarniejszy płaszcz
ale nie, i teraz dalej.
Tomek, bo ja...
i zamienię się, nie przerywaj mi, w czarnego lwa.
Pięknie, pięknie, słuchaj, masz kolejną gwiazdę muzyczną.
Dona pozdrawiam.
Tomek, jakie ty masz w ogóle zdanie o Jacku Murańskim?
Mówię ci szczerze, teraz autentycznie.
Szczerze.
Był taki moment, że wszyscy siedli na nich, tak ja mówię, kurczę, no facet ma prawo kochać swojego syna, bo to jest jego jedyny dzieciak, tak? Syn pierworodny, jego szklane odbicie, Boże, lustrzane odbicie. Tak, to jest normalne. Dla każdego ojca syn jest wszystkim. Nie ma wartości takiej, tak? Jest po prostu całym światem.
No oczywiście.
Nie ma tam, no, to tylko ktoś, kto albo nie może mieć dzieci, bardzo chce, albo ktoś, kto ma dziecko i bardzo je kocha, zrozumie to, co ja mówię. I w drugą stronę to samo. Mateusz okazywał w taki sposób, a nie w inny, miłość i szacunek do ojca i miał do tego prawo. Miał do tego prawo, ale nie lubię jednego. Jak ktoś... Nie lubię kłamstw, nie lubię oszustów, nie lubię kłamczuchów, nie lubię. Dla mnie kłamca to zdrajca. Jakby nie było, pokazywali szczerze to, jak emanuje ta miłość, tak w obie strony, jakim szacunkiem jak ten szacunek się jest odwzajemniany, tak, czyli matka.
Dobra, a co my, Tomek, przepraszam, ja się wtrącę, co ty myślisz o tym, bo tak, była jakaś spinka między nim a Marcinem, nie?
No.
To jest bardzo długie, ja nawet tego całego nie oglądałem na...
Nie no, Marcin mógłby go poturbować, no. To jest normalne, no.
Ale nie, chodzi o spinki takie, wiesz, o przepchanki słowne, tak?
Tak?
I Nagle po tym przepchance słownej, gdzie on tam uderzył ten Jacek troszeczkę, że wiesz, ludzie, którzy nie powinni w ogóle istnieć, tam nie powinno się ich promować, chodziło chyba o Kena i o Muaboja, a nagle Muabojczyk mówi, że on się do niego normalnie dobierał, że byli w klubie jakimś.
No. Nie, no, rozumiem, słuchaj, nie wypowiadam się na ten temat.
Nie, nie możemy tematów. Są ciężkie tematy.
No nie wypowiadam się na ten temat ze względu takiego, że po pierwsze nawet nie wypada mi zajmować zdania w tej kwestii.
Dobra.
Po drugie, mówię ci, że poznałem tego Kena, bo był moim sąsiadem dawno, dawno temu na takim jednym z prestiżowych osiedli w Warszawie, na którym każdy chciał mieszkać, akurat wtedy też mieszkał tam i Ken.
Zadymiarzu.
Ksywka w armii.
Poznałem, wiesz jak jest, poznałem, Darek, wiesz ilu ludzi mamy, ilu ludzi, cześć, są, ilu ludzi jest naszymi wspólnymi znajomymi, to jest historia.
Ile mamy wspólnych znajomych. Na przykład Byku.
Na przykład, <laughs> tak, do mojej cioci przychodził przecież kiedyś do...
<laughs> Byku Dworek.
Zresztą ta pani jest tak elegancka i z taką klasą, że ja nie mogę się skupić na wywiadzie. Panowie, ja przychodziłem dopiero pierwszy raz.
No na przykład taka walka, ja bym chciał, Tomek będzie wiedział, o co chodzi, ja bym widział taką walkę Byko z Jackiem Murańskim w rzymskiej klatce z czajnikiem. I wygrany nastawia czajnik.
<laughs> Przegrany leje do spodu.
Panowie, Przegrany. Słuchajcie, nie będziemy przedłużać.
Dokończmy. To zrób to, przetniesz ten wywiad na dwa i
No.
Tak.
pójdą później na dwa razy, no. Bo nie dokończyłem, tak.
Bo mi się miejsce na karcie, kurwa, kończy.
Spokojnie, to zaraz przyłożymy,
Za ile się skończy?
Za minutę.
to będziemy moim nagrywać, zobacz.
No.
U mnie jest jeszcze w pamięci 254,
Dobra, no.
To nic ciekawego nam nie wyszło.
te... Dobra.
Nie, wyszło, jest git. Fajnie, no.
Odnosząc się do tego Jacka, tak, do tego całego
Poród.
No.
Jacka. Słuchaj, nie można mi zarzucić między nim, Mateuszem, a matką Mateusza. Była piękna, pokazana piękna historia, jeżeli chodzi o szacunek, miłość i tak dalej, obronę siebie nawzajem. Ale już w drugą stronę.
A ja jeszcze widzę jedną tylko, no, bo się skończy ten, a ja, no.
Ale czekaj, nie, poczekaj, Dareczku. Słuchajcie, no już się skończyło, tak?
No. Kurwa mać.
Dobra, nagrywamy od początku, musimy na tym, no.
To czekaj chwilę. No to ja to złożę.
Nie
To co, kurwa, jest tak nieprzygotowany ty?
Złożę. Nie.
Ja